Witam, moi drodzy, w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam wspaniałe steki z mięsa mielonego z cebulką, która będzie smażona w musztardzie i w miodzie. Fantastyczna sprawa. Spójrzcie, oto wszystkie składniki. Zaczniemy oczywiście od pięknego mielonego mięsa. Sam to mięso mieliłem, widzicie to teraz, jak się mieli właśnie. I tutaj mamy cebuli sporo, naprawdę ona będzie przysmażana w miodzie, zobaczcie, i w musztardzie. To jest fantastyczne. A tutaj mamy jeszcze przyprawa do grilla, bo to będzie nasz taki składnik tajny do mięsa mielonego, do tych steków. No i oczywiście sól, pieprz i zaczynamy już robić. Do dzieła. Zauważcie jeszcze, że będą potrzebne dwie patelnie. Tak, bo przecież musimy z tymi patelniami zadziałać w taki sposób, że na jednej będziemy smażyć cebulę, a na drugiej steki, nie razem. Na samym początku zacznę od tych dwóch składników. Tutaj mam bułkę tartą, mogłaby być bułka cała taka większa, bułka czerstwa, ale nie mam jej, więc skorzystamy z takiego rozwiązania i tutaj wlewam około 3/4 szklanki mleka. Nic się nie bójcie, to wygląda teraz, że jest rzadkie, ale tak naprawdę tu było 100 gramów bułki tartej i to 100 gramów bułki tartej zamienimy na 100 gramów ciapki tartej z mlekiem. Tak właśnie ono się pięknie tutaj namoczy. Zobaczcie, już zgęstniało i teraz niech to sobie jeszcze chwilę namięknie i postoi. W tym czasie my nie leniuchujemy, tylko zabieramy się za cebulę. Kroimy ją na pół i nie żadną kostkę, ani żadne takie cudeńka, tylko w piękne, w miarę równe piórka. Zobaczcie, jak to robię, czyli kroję sobie na takie właśnie cząstki. Można to powiedzieć, że to są ósemki, powiedzmy. I teraz rozdrabniamy to i zobaczcie, co się dzieje. Właśnie piórka tak wyglądają i już mamy piękną cebulkę, którą będziemy niedługo smażyć. <laughs> Słuchajcie, bułka bułce nierówna, zobaczcie, co się stało, ona tutaj normalnie jeszcze jest sucha, więc dolejemy trochę mleka. Po prostu róbcie tak, żeby ta bułeczka była w miarę kleista, ale nie tak bardzo sucha i gęsta. To wszystko po prostu wciągnęła jak szalona. No i już to wymieszałem i znowu mam wspaniałą glinę, więc co dalej? Mięso przełożyłem do większej miski, żeby mi się wszystko zmieściło. Teraz wrzucam tutaj oczywiście naszą bułkę z mlekiem. Nie zastanawiając się dłużej, wbijamy 2 jaja. Podsypuję to wszystko sporą ilością przyprawy do grilla. Ona jest słona, więc uważajcie później z solą. Miażdżę pieprz. I oczywiście pieprz wędruje do michy. No i na początek szczypta soli. No i mieszamy. W tej chwili wymieszam to na razie lekko łyżką, żeby mi się przynajmniej jajca rozprowadziły, a za chwilę czynię to pięknie ręką, bo nie ma lepszej mieszaczki do mięsa mielonego niż własna graba. Wszystko się połączy, sklei i będzie fantastyczna mieszanka na steki, ale pamiętajcie, trzeba to spróbować. Mam taką rękę, ale nie będę jej przecież lizał, więc wziąłem sobie troszkę na łyżkę.
Słone jest dobre, ostre też. Przyprawa już tam się lasuje pięknie. Będzie dobrze. Jeszcze tylko z pół minutki wymieszam, dobrze rozmasuję i odstawiamy mięso. Moi drodzy, jak wszystko przygotowane, to co nam pozostaje? Oczywiście bierzemy kuleczkę mięsa, wrzucamy ją tutaj do panierowania. Niech nie będzie tej mąki za dużo i robimy takie płaskie placki. Takie właśnie steki po prostu z tego mięsa mielonego i już wrzucamy go na tacę i tak wszystkie trzeba wyrobić. Mięso można od razu się pobawić w kulkę, w mąkę i płaski placek, taki stek. Na mocno rozgrzany tłuszcz wkładam steki i już. Taki wierszyk sobie ułożyłem teraz, ale będziemy je smażyć na początku na mocno rozgrzanym takim tłuszczu i później odrobinę musimy przyhamować z ogniem, żeby nam się nie spaliły, tylko żeby się dobrze w środku przesmażyły. Wszystkie mi nie wejdą, więc zrobię to na dwa razy. O, jak pięknie. A na drugą patelnię, która też w tej chwili pracuje mocno, wrzucam cebulę delikatnie, żeby nie za mocno chlapało. Smażymy ją do porządnego przeszklenia i do złotego koloru. Słuchajcie, czasami jest tak nawet w kuchni, że ma się przebłyski geniuszu. No i przecież po co mam zmniejszać gaz, kiedy mogę zamienić patelnię i ta cebulka będzie mi pięknie się smażyć, bo tam troszeczkę jej brakuje tego ognia, a te steki będą sobie pięknie dochodziły na małym gazie i tak właśnie zrobię. Czary bary. Cebulkę pamiętajcie, że trzeba przemieszać od czasu do czasu, bo przecież nie może się smażyć tylko w jednym miejscu. No a steki jak się już podsmażyły troszkę, to można śmiało przewrócić. Zobaczcie, jakie piękne, rumiane, no pyszności to będą. Cebulka nam tu pięknie zmiękła już, jeszcze nie jest rumiana. Możemy w tej chwili troszkę posolić. Nie za dużo, bo nie chcemy, żeby było zasłone. I oczywiście popieprzyć, jak zwykle w mojej kuchni, świeżym pieprzem, tym razem z ręcznego młynka. Ale to pięknie pachnie. Czyż nie urzeka was ta cebulka? Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. I teraz właśnie jest czas na to, żeby wrzucić dwie łychy miodu. Jedna i druga. I zaraz będę to mieszał, ale wcześniej jeszcze cała nasza musztarda. Chwilę posmażymy jeszcze, ale mi ślina cieknie, żeby to skarmelizowało się razem miód z musztardą i z cebulką. I już wyłączam, a później zobaczycie dalej. I już. Całą tą patelnię rozprowadzam tutaj po naszych fantastycznych mięskach. No i co? Podoba wam się? Mi też się podoba, <laughs> ale jak to pachnie, a jak to fantastycznie smakuje, musicie to zrobić. I tak właśnie podaję na stół, do tego są ziemniaczki i jeszcze niespodzianka, zaraz wam pokażę. No i co? Jak wam się podoba to przepyszne danie? Dwa piękne steki, do tego ziemniaczki, sypkie, piękne i oczywiście buraczki, to jest surówka z buraczków z cebulką. Dlatego też zostało tylko jeszcze jedno, spróbować. No i co? Kawałek pysznego, mięciutkiego, fajnego, wysmażonego mięska.
Ale to jest pyszne, soczyste, słodkie i ostrawe od musztardy. No cudowne, mówię wam, róbcie takie rzeczy, szukajcie moich dań na YouTubie, subskrybujcie mój kanał, będziecie co tydzień dostawać jakiś nowy, fajny film. Przegryzę jeszcze. Ale to jest super. Buraczki. Ziemniaczki. Szukajcie też mnie na Facebooku. Tam zobaczycie te zdjęcia, a także filmy. Będziecie regularnie dostawać wiadomość o tym, że właśnie coś ugotowałem. No i oczywiście możecie coś napisać. I tak ma być. Środa Gotuje. Cześć!